Hej, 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 siemanko, z tej strony MoRpHyUs i witam was w kolejnym odcinku Age of Oblivion na moim kanale. Moi drodzy, jak widzicie, zrobiłem sobie kij baseballowy. Co to jest? No. Także zrobiłem sobie kijek baseballowy, udało mi się w końcu. Battle Buggy. Hu, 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 hu. Ale ja niestety mam tylko Buggy Silver. Wow, wow, wow. Au. A masz. Joe, nie przeszkadzaj tutaj. Wow. To już drugi taki. Zobaczcie, pistolet rurowy, Colt, Scorpion i Beretta Nano. Troszkę ammo, nie dużo ammo, ale zawsze. To już drugi taki koleś, którego tak zdejmuję. Spoko, spoko. Fajnie. Ten Battle Buggy naprawdę kozacko wygląda, powiem wam. Jeee! Nie cierpię pająków. Fuj. Nie w grach. Kurczę. Au. No. Nie. No. Staminy nie mam. Kurka wodna. Ała, ała, ała. Jeszcze zmęczenie. Nie, ja zginę. Au, au. Au. Chodu. Udało się. O kurka wodna. Jeszcze mnie goni małpa jedna, no. Ja się tak nie bawię. Ratunku. O, tu też coś jest. Też na te? Ta, też na bossów. O masakra, ale mnie ten pająk skosił tutaj. Co to w ogóle miało być? Co to miało znaczyć? No trudno. Widzę, że nie mogę na szybkim jechać, bo on mi stęka coś. Zaraz, od razu. Więc jadę normalnie do bazy. Na szczęście nie mam jakoś super daleko. Au. I muszę, kurka wodna, się podleczyć troszkę, bo to tak nie może być. Strasznie mnie ten pająk wykosił. O Boziu.
Tak, zrobiłem sobie mały remont i trzeba było... W ogóle, co mi dolega? Przecięcie, ból głowy, złamana albo zwichnięta ręka, noga, tak? Czekajcie. To jest co? Skręcona noga, a to skręcone ramię. O kurcze, blacha. Ech, Jezu, osiecko. No to nie fajnie. Bo na skręcenia to mi nic nie pomoże de facto. Dobra, to się leczy, to jest... Aha, fatigue. Czyli to, dobra. I co jeszcze? Rozcięcie. Na rozcięcie mam to. O kurka wodna, strasznie długo to się wszystko tutaj odbywa, no ale okej. Niech się odbywa jak jest. Dobra, moi drodzy, ja sobie poczekam tutaj, aż mi się uda to... No właśnie. Aż mi się uda to jakoś ogarnąć. Tu mam na trzecim. O, i tego skorpiona mogę sobie wymienić, bo berettę też mam tutaj lepszą, wcześniej dostałem. Okej. Karabin rurowy też mogę sprzedać. Aha. O, w ten sposób to zrobimy. Dobra, ja sobie poczekam, aż mi się te ręce i nogi uleczą i wtedy będziemy się widzieć, moi drodzy, już na miejscu, wiecie? No dobra, moi kochani, jestem już cały zdrowy, wyleczony. Z powrotem przy tej lokacji. I... O, książeczka. Song of Season. Spoko. Będę na pewno chciał tutaj sobie pofolgować troszkę. Czyli na przykład pozbierać sobie, o, materiały. Kawuchna się przyda. Okej. A tam łazi. No to nie chcę łazi, hop. Ja go przecież nie potrzebuję, prawda? Czy tu coś jest za tym? Chyba nie. Okej. Tam nie widzę nic.
Powiem szczerze, że za tym domkiem jakoś specjalnie nie przepadam, bo tu nigdy nie wiesz, czy ci ktoś zaraz na plecy nie wyskoczy. I jak na przykład ten oto waszmość. Siema, kolego. Jak tam zdrówko? O proszę, ciekawe jakieś przedmioty. Okej. Niestety nie mam jeszcze myszki zamówionej. I troszkę mi to utrudnia, jakby to powiedzieć, rozgrywkę. Bo nie mam, znaczy scroll mi nie działa tak, jak powinien. O. Niby coś tam działa, ale nie tak, jak powinien. Dobra, ja mam według tego wszystkiego tu się jakoś dostać na górę. Tylko ja się pytam, jak ja mam tu na górę się dostać. Skoro... O proszę. Skoro ja nie mogę tu nic wliść. O! Dropik. Ciekaw jestem, czy uda mi się tego dropa jeszcze dzisiaj podnieść. Gdzieś tam jest. Gdzieś jest, lecz nie wiadomo gdzie. Dobra, pozbierajmy sobie tutaj graty. Siema, łobuzy. Co tam? Hadziam. Habam. A masz. Pokaż kibel. Tam. Nie ma nic ciekawego. Ale to już jest ciekawe. Okay. Kurczę, tych zlewek, jak zawsze zlewek brakuje, nie? W każdej rozgrywce. To tak ja już chyba za 30 tych zlewek sprzedałem, a 10 mam w ognisku. Nie? Także wiecie. Jeżeli wam brakuje zlewek, to zapraszam do tego moda. <laughs> Tu jest takie ilości tych zlewek się znajduje, że to jest chore po prostu. O. Przeskakuję jak chcę, ale kuta stal to... Sorry, ja nie odpuszczę kutej stali. Tym bardziej, że tygla jeszcze nie mogę wytwarzać, więc no mi to będzie bardzo mocno na rękę, że jest kuta stal do zebrania.
Czy ty mi właśnie rozwalasz mój łobuzie? Kurczę, zawsze zapominam, żeby zabrać swoją motorynkę. Swój pojazd. O nie, ten paskudny pająk. Znowu. Normalnie nerwicy z nim idzie dostać. A masz, dobra. A pan, panie kolego, to tu nie stał. Dobra. Mięso mięsem, ale powyżywać się na pająkach można. Przynajmniej na tym konkretnym jednym. Dobra, moi drodzy. Goście gośćmi. To jest wszystko załatwione. Pusto, pusto, pusto. Idziemy dalej. Nie ma na co czekać. Nie ma co się tutaj, że tak powiem, wydurniać. Tylko trzeba działać. Okej, tu nie ma nic, tu nie ma nic. No to Lego, moi drodzy. Okej. O, książeczki. Co czytamy? Dziennik łowcy i nasiona aloesu. Wiedziałem. Ja ją tam wcześniej, kurczę, widziałem, a zapomniałem se o niej. I kurka wodna. Patrzcie, coś tu mi no, nieważne. Dobra. Nie ma nikogo, to można sobie zebrać. Dobra, tu... Jezu, jak ten dom wygląda. Zawsze mnie ten domek śmieszył, bo to taka niby przygotowane pod te, ale pod apokalipsę, ale jednak nie. Bajzel, chyba apokalipsa nastała tak trochę w momencie, kiedy mieli jakiś remont, przeprowadzkę, coś w ten deseń. Okej, garnuszek się przyda.
Pudło, pudło, pudło. O, coś ciekawego. Śmieci, ale zawsze warto przeszukać, bo dwa odważniki to są dwa odważniki. <laughs> A to czasami potrafi uratować tyłek. I tego krzesła nie mogę... Aha, bo ono jest rozwalone. To dobra. Leki. Zwykły bandaż też się przyda. To już mamy. Ja czytam wszystko, <clears throat> bo... Ciemna wieża. Uuu. Czekajcie, czekajcie. Czym jest ta książka Ciemna Wieża? Aha. Książka... To jest to, a mnie... Aha, Ciemna Wieża to jest ta ostatnia książka. Dobra, mi chyba tego brakuje. A może i nie? Nie wiem. Wiem, że mi jakiś tam książek brakuje. Więc nie mam kompletnej lektury. Wow. Ale pechowo się złożyło dla nich, oczywiście, nie dla mnie. <clears throat> O, to ja jeszcze jednak nie załatwiłem go. Nie, te siekiery mnie wkurzają. Siekiera ogólnie rzecz biorąc powinna być bardzo OP, bo po takim jednym uderzeniu siekierą to łba powinno już dawno nie być. No, myślę, że każdy, kto byłby w stanie dźwignąć siekierę i uderzyć, to tą głowę by przebił. Mimo wszystko. I wtedy byśmy... Siema, kolego. I wtedy byśmy nie musieli... Tam jeszcze są, dobra. Się męczyć z nimi, nie? Z tymi zetkami. Kurczę. Blacha. Dobra, ubrania. Co mamy z ubrań? Why not? Otwórzmy. Dajcie mi, właśnie, dajcie mi znać na przyszłość, czy chcecie, żebym puszczał odcinki bez głosu, bo czasami się zdarzy tak... O nie! Nie mam już tych. Czasami się zdarza tak, że nagrywam i nagle z jakiegoś niewiadomego powodu nie mam głosu nagranego. Tak już kilka odcinków musiałem po prostu zostawić samych sobie, Bo niestety. I dajcie właśnie znać, czy chcecie w razie czego odpuszczać takie odcinki, czy nie puszczać, czy... Będzie mi bardzo miło, jak dacie znać. A przy okazji... O, strzelba rurowa. Pierwsza, którą widzę w tym, że tak powiem, sezonie. No i co dalej? Aha, bo tędy dalej. Okej. Jak jest piórko, to od razu aż się prosi, żeby był ptasior, ale ptasiora nie ma. Kolejny krem aloesowy i kolejne głupie kurcze te. Aha. Wow, wow. Cwaniaki za firankami mi się pochowały, no. No cóż. A, żeby nie było, ja mam 5. poziom kija baseballowego, dlatego że jaskiniowca mam na 4. I brakuje mi poziomu, żeby do 5 dobić. Jaskiniowca. Ciekaw jestem, czy przywrócili tutaj 6. poziom, bo kiedyś było można craftować maksymalny poziom przedmiotów, czyli ten 6. w tej chwili. I fajnie to wyglądało właśnie. Fajnie to było, bo no można było mimo wszystko sobie to jakoś tam gdzieś skraftować. O, kolejny mam zestaw przeczytany na full. Dobrze, dobrze. Okej, mamy tu... O Jezu. Następny. Synek. Toż to... Halo. Au. Paznokcie przy sobie. Dobra, lecę, moi drodzy, po odebranie... Dobra. Nagrody za to zadanie. No. Czemu nie mogę ja jej tutaj... Dobra. 400 metrów. Kawał drogi, ale warto. I widzimy się na miejscu. Ok, jestem już u handlarza.
Put away your weapon. You think you're pretty smart now, don't you?
Tak, tak, żadnego opuszczania broni.
Here's your pay, Einstein.
Antybiotyk oczywiście jak najbardziej, poproszę.
Czy co?
Let's make a pact.
Wezmę sobie to zadanie nocne, dlaczego by nie?
You do some good luck. You better not make me regret this.
Pokaż mi towary i posprzedaję ci w końcu, dziadu wstrętny, brzydki i niedobry. Wszystko, co mogę sprzedać. Proszę. Chapaj ile chcesz. Proszę. Półautomatyczne sprzedaję. To też. To nie, to zostawię sobie. Młota rozbiórkowego nigdy nie robię. O, kasiurę mogę ci sprzedać jeszcze, stary. Patrz, 18 zlewek z samego wypadu, no. Masakra. Okej, chłop ma nowy towar dzisiaj, więc sobie przejrzymy, co on ciekawego tutaj ma. Kurtka hazmat. Ciekaw jestem, czy w tym modzie jest potrzebna kurtka hazmat. Dobra, czyli tutaj jest wszystko, co jest. Stalową pałkę będę mógł robić. Wiecie co, kurczę, strasznie drogi ten pistolet, ale go wezmę. Wezmę, że choćby tylko i wyłącznie po to, żeby stestować, czym on strzela, jak on strzela i w ogóle.
Cha-ching! Thanks, buddy.
Tak, cicing. Okej, całkiem sympatycznie. To mi się strasznie podoba, że mogę po prostu się teleportować do bazy. A sztucer też wezmę. W sumie kuszę wezmę, to wezmę. Biorę wszystko tak naprawdę. Z tego względu, że laser ammo. Very rare. Dobra, laserowa amunicja bardzo rzadka. Tu kriogeniczne materiały. Tego w sumie nie potrzebuję, bo nie mam pompy. Ale tak to właśnie w tej chwili się prezentuje. No i co, moi kochani? Myślę, że będziemy pomału kończyć dzisiejszy odcinek. Tylko chcę sobie sprawdzić, co mi ta zabawka daje. Aha, czyli to też jest do jakiegoś tego.
Jako ekwipunek, tak samo jak ten White Wine Tank. No dobra, spoko. Dlaczego by nie? Tak, tutaj też Oblivion Master jest. Zobaczmy jeszcze te książki. Nie, bo przypisy. 1 do 4. Brakuje mi tej. Tutaj jednej książki. I przypisy 5 do 8. I tu też jednej książki mi brakuje. Także no niestety. Nie pobawimy się książkami dzisiaj. Ale w sumie po co? Na razie się tym bawić. Dobra, moi kochani, ja myślę, że na tym zakończę dzisiejszy odcinek, bo nie za bardzo mam coś mądrego do pokazania tutaj teraz. Więc no nie widzę sensu się tutaj gdzieś rozklejać i kombinować, co by jeszcze można było z tego wykrzesać. Ja na następnym odcinku na pewno zrobimy hordę i na pewno ta horda będzie w bazie tradera. Tylko żeby tą hordę zrobić w bazie tradera, to trzeba odpowiednio to rozegrać, bo to nie jest takie hop siup proste. Ale żeby to rozegrać, to nie jest problem. Aha, właśnie, grilla sobie skraftowałem, ale nie mam perków, żeby odblokować. Zobaczcie. Mięso mielone, ser, chleb. Kurczę. Tu naprawdę podoba mi się w tym wszystkim to, że tutaj ta gra, ten mod jest tak bardzo rozbudowany, że po prostu no, siłą rzeczy trzeba, znaczy no nie, może nie trzeba, ale dobrze jest grać w kilka osób ze względu właśnie na to, że zobaczcie, jak bardzo rozbudowane jest tutaj to gotowanie i wszystko. I to naprawdę jest tego bardzo dużo tutaj i bardzo, bym to powiedział, takie, no dużo tego wszystkiego jest i według mnie troszkę za dużo jak na jedną osobę. Czekajcie, pozabieram takie rzeczy. W razie W do napraw.
I można by to było jakoś, znaczy nawet trzeba by było jakoś to ogarnąć w takim stopniu, żeby, no wiecie, jak jest dużo, byłoby więcej osób, to byłoby więcej po prostu możliwości, tak? Gotowania na przykład i tak dalej. Teraz na chwilę obecną nie mam możliwości gotowania, bo nie, bo tutaj jest po prostu tylko i wyłącznie jestem sam i trochę mi szkoda perków na gotowanie. Właśnie, drop. Gdzie jest drop? Gdzieś w tą stronę leciał, nie? Aj. O kurczę. Ile? Prawie kilometr, ale może zdążę. Także ja wam dziękuję za uwagę i widzimy się, moi drodzy, w kolejnym odcinku już niedługo. Dzięki wielkie. Bajo!